W poprzedniej kadencji zabrakło, no bo senator z naszego okręgu był w moim odczuciu bardzo mało aktywny.
Czy mogę dołożyć?
Tak, pan Stanisław ma teraz 30 sekund na ad
Ja bardzo króciutko chciałem.
30 sekund.
vocem.
Ja powiedziałem nie tyle do tej. Ja mam tylko takie jedno spostrzeżenie, myślę, że Państwo się zgodzicie ze mną. Do nauki nie jest Senat ani Sejm. Do nauki jest szkoła. Do Sejmu, do Senatu powinni iść ludzie z bogatym doświadczeniem, którzy coś w życiu pokazali, że potrafią. A tak jak jeszcze raz powtarzam, są uczelnie, są doktoraty, są profesury, są matury.
Okej.
Czy można ad vocem?
Ad vocem pan Jarosław.
Bardzo dobrze uzupełniają się młodość i doświadczenie. I tak trzeba, aby było w każdej instytucji. No a biorąc pod uwagę to doświadczenie, to bo czuję tutaj taką lekką szpileczkę, aczkolwiek mam tyle tuszy, że mnie wcale nie zakłuła.
Nie, nie. A już pan nie jest taki młody.
No i właśnie to chciałem powiedzieć, że między nami to tak naprawdę nie ma wielkiej różnicy, może jest wiekowa, ale w innych aspektach, no chociażby naukowym, to jestem w stanie wykazać się o wiele, wiele bardziej.
Bardzo dziękujemy.
Ja jeszcze jedno mogę powiedzieć, ale cytat bardzo ładny i pewno by się przydał
Dziękujemy bardzo. Nie, dziękujemy.
To w drugim
tutaj.
Ustaliliśmy
pytaniu.
Można?
zasady, że do jednego pytania mamy jedno ad vocem. Drugie pytanie. Skumulowana inflacja w czasie obecnej kadencji parlamentu wyniosła 50%. Rząd podnosi pensję minimalną, ale w ostatnich miesiącach realne płace nie nadążają już za wzrostem cen. Czy według panów rząd prowadził odpowiedzialną politykę gospodarczą w ostatnich latach i co należy zrobić, aby realnie obniżyć inflację?
Nie, nie, nie dzwoni.
Prosiłbym pana Jarosława Jakubowskiego jako pierwszego.
Przypomina mi się debata w tym samym studiu, jak dobrze patrzyłem, sprzed 4 lat. Wtedy to obecny senator Wiktor Durlak mówił, jak to jest wspaniale, że inflacja jest na poziomie około 2%, natomiast zarobki rosną o 7%. No, wiemy, jak to wygląda po 4 latach rządów Prawa i Sprawiedliwości, ale powiedziałbym szerzej decyzji sejmowych POPiSu, bo w moim odczuciu między tymi dwoma partiami nie ma wielkich różnic. Przede wszystkim trzeba ciąć wydatki. Nie może być tak, że wydajemy 110 miliardów złotych na socjal, pomoc dla obywateli i obcego państwa, z całym tutaj szacunkiem do oczywistego wsparcia Ukrainy w walce z agresorem, podkreślam to. Ale te wydatki muszą być rozsądne i należy ograniczyć państwo, zwłaszcza w aspekcie biurokracji, właśnie do państwa minimum i zlikwidować na przykład te jego struktury, które po prostu są niepotrzebne i zbytnio kosztowne.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Sygnał, że minuta minęła. Pan Stanisław Pasoń, to samo pytanie.
No, <laughs> ja nie chciałbym błądzić w tym pytaniu. Politycy nie mają własnych pieniędzy, mają pieniądze publiczne i są zobowiązani do tego, żeby te pieniądze publiczne dobrze wydawać. Ja teraz wykorzystam jedno słowo, mądrość profesora Kotarbińskiego. W kraju, żeby się dobrze działo, muszą być młode ręce i stare głowy. Jeżeli uda się nam w tym Sejmie czy Senacie zrobić taką, bez względu już na opcje i sympatie polityczne, to nasz kraj może coś iść do przodu, rozwijać się. A jeżeli będziemy chodzić z jednej skrajności od lewa do prawa, nic z tego nie będzie. Bo nie można powiedzieć, że wszyscy Polacy mają jednakowe poglądy polityczne. Tego nie ma. To niektórzy narzekają, to za komuny było, ale to było pseudo, że wszyscy mieli jedno to. Dlatego dzisiaj jest kilka, może aż za bardzo dużo partii. Myślę, że niektórzy politycy leczą swoje kompleksy. Chcieliby być, a czasem rozum nie idzie z porze.
Bardzo dziękujemy. Ad vocem Jarosław Jakubowski?
Ad vocem, ale nie personalnie. Dodałbym tutaj jeszcze tylko taką kwestię, że planowany budżet niestety nie ujmuje tych tak zwanych kosztów ukrytych. Rząd kolejny raz planuje wydatki pozabudżetowo. Różnie się to szacuje. Czytałem o 50 miliardach, czytałem też i o 200. Głównie tutaj też chodzi o wydatki na zbrojenie. One oczywiście są potrzebne, ale nie może być tak, że to są wydatki po prostu ujmowane pozabudżetowo i nie mieszczą się w planowanym budżecie na dany rok, bo to również generuje inflację. No i wiem, że czas się kończy. Hasło dodruk pieniędzy.
Dziękujemy. Trzecie pytanie, Michał.
Bardzo dziękuję. Tak należy wyjść z Unii Europejskiej. Okładkę z takim tytułem opublikował w poniedziałek prawicowy tygodnik Do Rzeczy. Chciałem panów poprosić o opinię, czy podpisujecie się pod takim stwierdzeniem? Pan Stanisław Pasoń jako pierwszy.
No, proszę Państwa, czy widzieliście szczęśliwą rodzinę, która jest pokłócona? Czy widzieliście szczęśliwych sąsiadów, którzy jeden koło drugiego przechodzi i się nie odzywa? No, ja tego sobie nie wyobrażam. Powinniśmy się wszystko robić na zdrowych zasadach, żebyśmy się łączyli, a nie dzielili. Wtedy będziemy prezentować jakąś siłę, a takie, że w pojedynkę. Ja jestem człowiekiem, który już ma na liczniku 62 lata i wszystkiego się spodziewałem, ale nie, że teraz będzie wojna. No i ludzie się łączą, żeby dać odpór najeźdźcom. Ja sobie nie wyobrażam. Dziwię się, że politycy nie wyciągli wniosków z wojny, z II wojny światowej, że zginęło 6 milionów Polaków, że teraz walczymy, ja jestem w radach szpitali, walczymy o zdrowie dziecka, walczymy o zdrowie ludzi, a pada bomba i ginie 10, 20, 100 osób. No przecież musimy to sobie w tej główce przetworzyć, że ja się nie czuję ani lepszy od Ukraińca, ani gorszy. Ani od Niemca, ani od nikogo.
Dziękujemy bardzo. Jarosław Jakubowski, czy powinniśmy wyjść z Unii Europejskiej? Krótkie, proste pytanie.
Szanowni Państwo, oczywiście nie.
Z prostego względu. To jest nasze dobro wspólne. My Polacy jesteśmy Europejczykami, ale tutaj też trzeba dodać ważne kwestie. Funkcjonowanie Unii Europejskiej określa Traktat Europejski i Traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. I nie może też być tak, że my oczywiście jesteśmy z punktu widzenia defensywnego. Nie możemy od razu przyznawać, że my się na wszystko godzimy, bo są też niektóre przepisy, jak na przykład emisja spalin, jak nowe przepisy dotyczące energetyki budynków, które po prostu nie tylko zabiją finanse Polaków, ale również będą zabijały polskie rolnictwo. I nie możemy od razu mówić, że godzimy się na wszystko, bo taka defensywna postawa sprawia, że nie mamy pola negocjacyjnego. Zatem w tej wspólnocie, owszem, my się na nią godzimy, my jej chcemy, nie chcemy z niej wychodzić, ale chcemy ją współtworzyć na wspólnych europejskich, równych zasadach.
Dziękuję. Pan Stanisław, ad vocem, 30 sekund.
No bardzo krótko. Dlatego też musimy wybierać czy do Parlamentu Europejskiego, czy w ogóle do zarządzania, tam gdzie są nasze pieniądze w obiegu, ludzi, którzy mają zielone pojęcie. No nie możemy wybierać tylko i wyłącznie polityków, co mówią schludnie, ładnie w garniturkach, tylko musimy wybierać ludzi, którzy mają bagaż doświadczeń. To jest podstawowa rzecz. Nie samych starych dziadków. Musi być to ta proporcja i udział i młodszych, i starszych, i ludzi, którzy mają potężne doświadczenie życiowe.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Małe ad vocem, bardzo szybko tych dwóch tematów. Muszą być też w Unii równe prawa i równe obowiązki, bo nie może być tak, że polski rolnik, ja się tutaj troszczę o polskiego rolnika, on miał wyśrubowane wymagania, natomiast na potrzeby sytuacji ukraiński rolnik ma wszystko odpuszczone i nie ma tych dyrektyw, które na przykład polski rolnik musi spełniać. Natomiast co do tej drugiej kwestii należy też zwrócić uwagę, że jeżeli ma być ta młodość w polityce, a ludzie chcą tej młodości w polityce, to niech wybierają nowe pokolenie polityków, a nie znowu 60-kilkuletniego Kaczyńskiego i Tuska.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Wiem, że pan Stanisław chciał coś jeszcze dodać, ale to za moment będzie pewnie okazja. Czwarte pytanie. Zarówno Konfederacja, jak i Trzecia Droga zwracają się do elektoratu drobnych przedsiębiorców. Jakie działania panów zdaniem należy podjąć, aby im pomóc w funkcjonowaniu? I czy nasze państwo stać, aby w dobie starzejącego się społeczeństwa dać przedsiębiorcom możliwość rezygnacji z ZUS-u? Kto pierwszy?
Pan Jarosław tym razem.
Pan Jarosław.
Ciężko będzie powiedzieć w minutę, bo nasz program Konstytucja Wolności na kilkudziesięciu stronach opisuje to zagadnienie. Ale niech to będą chociażby dwie rzeczy.
Ten dobrowolny ZUS i przede wszystkim odbiurokratyzowanie przedsiębiorczości. Bo w tej chwili młody przedsiębiorca, żeby to mógł sobie firmę założyć, to on jest na wstępie torpedowany ilością podatków, których jest kilkadziesiąt, oraz dokumentów, które on musi współtworzyć. Dobrowolny ZUS w pierwszej kolejności dla małych przedsiębiorstw, w kolejnym roku dla średnich, a potem dopiero dla wszystkich. To nie może być wszystko naraz. ZUS jest piramidą finansową i owszem, należy go zlikwidować, ale nie na zasadzie z dnia na dzień, tylko w kilkuletnim procesie, który doprowadzi do tego, że emerytury będą godne, wysokie i wypracowane uczciwie.
Tylko kto je będzie wypłacał?
W procesie długofalowym wtedy ta piramida się odwróci. Powiem, ciężko to ująć w minutę, ale ten proces jest do zrobienia, bo to funkcjonuje też w innych państwach.
Takie zasady, że tylko minuta. Pan Stanisław Pasoń, to samo pytanie.
Ja myślę, że tak z mojego doświadczenia życiowego nie trzeba pomagać za dużo, tylko nie przeszkadzać. Przedsiębiorcy są na tyle przy mądrych umysłach, jak potrafią dojść do fortuny, to potrafią sobie jakoś radzić w życiu. Natomiast nie chciałbym, żebyście Państwo myśleli mądrości czy z rancza, czy z czegokolwiek. Jest taka mądrość z filmu Rancho. To urzędnicy pisali, żeby się zwykły człowiek zrozumieć nie mógł. To prawo musi być jasne, czytelne i zrozumiałe dla każdego. My nie mamy błądzić. Ja pracuję z jednym doskonałym mecenasem już 30 lat, nie będę mówił nazwiska, ale czasem są tak zagmatwane sprawy, zdawałoby się proste, że trzeba mocnej pomocy prawnej, żeby to rozwiązać. I czasem sprawa, która winna być załatwiona w stosunkowo krótkim czasie, ciągnie się latami. Sądy są przepełnione, prokuratury przepełnione, to musimy jakoś zerwać. Krótko, zwięźle.
Jarosław Jakubowski, 30 sekund bierze pan?
Ad vocem, ale co do tematu, nie co do kontrkandydata, ale cieszę się, że pan Pasoń przytoczył de facto słowa Sławomira Mentzena, że urzędnicy nie powinni przeszkadzać i przedsiębiorcy sobie sami poradzą, bo cud gospodarczy, który kilkadziesiąt lat temu wydarzył się w Polsce, on się nie wydarzył dzięki urzędnikom, dzięki biurokracji, tylko właśnie pomimo urzędników i pomimo tej biurokratyzacji, ponieważ polscy przedsiębiorcy mają, jak to się mówi, łeb, głowę do tego, żeby po prostu cud gospodarczy pchać. I tak to się właśnie wydarzyło. Także to jest de facto słuszna uwaga.
Pan Stanisław, 30 sekund wykorzystuje pan, czy przechodzimy do następnego pytania?
Dziękuję. Proszę Państwa, ja tylko bardzo krótko powiem. Państwo doskonale znacie, panowie redaktorzy, szanowni państwo. No przecież na Sądecczyźnie, od Wiśniowskiego po Fakro, po inne firmy, po świętej pamięci firmę Konspol pana Kazimierza Paskana, same się te firmy rozwijają, nikt im nic nie dał.
Także, że no ja może kogoś nie wymieniłem, ale jest mnóstwo firm, z których winniśmy być dumni i mieszkańcy być zadowoleni.
Dobrze, bardzo dziękujemy. Przechodzimy do pytania numer 5. Tutaj pan Jarosław już wspomniał o Ukrainie. Moje pytanie właśnie dotyczy tych spraw. W ubiegłym roku Polska wsparła militarnie Ukrainie. Przekazaliśmy mnóstwo czołgów, haubice, amunicję i wiele innych systemów. Dziś sytuacja jest już inna. Premier Morawiecki mówi, że nie wysyłamy już broni na Ukrainę, tylko sami się zbroimy. Z drugiej strony między innymi działacze Konfederacji z Nowego Sącza domagają się od prezydenta Ludomira Handzla, aby ściągnął flagę ukraińską z sądeckiego ratusza. Mówi się też o zaprzestaniu ukrainizacji Polski. Chciałem zapytać, czy w interesie Polski nadal jest wspieranie Ukrainy, czy powinniśmy już ten proces zatrzymać? Pan Stanisław Pasoń teraz.
Proszę Państwa, ja akurat należę do tych ludzi z rodziną, z synami, z żoną, którym żeśmy dużo pomagali Ukraińcom. U nas był czas, że w pokojach mieszkało 20, nawet do 30 Ukraińców. I powiem szczerze, uczciwie, te nieszczęścia przed wojną, po wojnie na Ukrainie Polaków, to była tragedia i z tej tragedii trzeba wyciągać wnioski, ale nie czuję się ani lepszy, ani gorszy od Ukraińca. Szanuję tych ludzi i współczuję im, bo przyjeżdżali jeszcze parę osób w Moszczenicy mieszka z Ukrainy. Pewno przybłędy jakieś w każdym narodzie są, ale nie możemy na ludziach, którzy są źli, ja nie mówię tu, że ktoś tam jakieś wyjątki są, budować opinii o całym narodzie. Tak jak jeszcze raz powtarzam, wcale się nie czuję ani lepszy od Ukraińca, ani gorszy, a zostawienie ich samych byłoby tragedią.
Dziękuję. Pan Jarosław Jakubowski.
Dużo wątków pan redaktor poruszył. Przede wszystkim premier Morawiecki to populista, który mówi na potrzeby sondaży. On mówi dokładnie teraz głosem Konfederacji. My mówiliśmy to półtorej roku temu, tylko dlatego, że tak mu wypada w sondażach i po prostu nastroje społeczne się zmieniły. Wymienił pan redaktor tę pomoc militarną dla Ukrainy. Ile tego było? Jak wiele? Nasi posłowie zwracali się o udostępnienie liczb rok temu, pół roku temu, półtorej roku temu. Te dane były po prostu dla społeczeństwa ukryte. To też nie jest dobre, też nie jest transparentne. Oczywiście, że powinniśmy wspierać stronę ukraińską w tej wojnie, ale to też powinno być symptomatyczne dla jakiegoś korzyści dla nas. Nie może być tak, że u nas są blokowane ekshumacje, a tymczasem cały czas się ekshumuje żołnierzy Wehrmachtu. Musi być pomoc, ale musimy wiedzieć ile. I też nie możemy pozwolić na to, żeby <coughs> rozbuchany socjal funkcjonował teraz w Polsce dla obywateli Ukrainy, bo uważam, że nie ma takiej potrzeby i Polacy są temu przeciwni. To ewidentnie wychodzi z badań.
Dziękujemy.
Czyli tutaj nie ma ad vocem. Przechodź.
Nie, ja tylko bardzo krótko. Pojedyncze złe zachowania Ukraińców czy Polaków nie mogą być całym tłem sprawy polsko-ukraińskiej. Ci ludzie są w nieszczęściu, nie z przyjemnością opuszczają Ukrainę i przyjechali tutaj tylko w wyniku nieszczęścia.
Rozumiem.
Dziękujemy bardzo.
I pan Jarosław tutaj też sygnalizuje.
I jeżeli jeszcze mogę dodać, jak najbardziej miłość bliźniego i miłosierdzie, ale polski rząd powinien na pierwszym miejscu stawiać dobro polskiego obywatela.
Mhm. A bardzo krótko flaga Ukrainy, Sądecki Ratusz.
Flaga Ukrainy. Generalnie w całym kraju i w ościennych gminach już nie ma tych flag. One po prostu zniknęły przez popis w tym sensie, że rządzący ściągają, bo jest kampania, a znowu ci z Platformy, którzy wpinali sobie w klapki, to nagle mają biało-czerwone serduszka. Uważam, że w obliczu tego, co stało się w tej chwili na arenie międzynarodowej, można by było ją zdjąć.
Szóste, ostatnie pytanie do obydwu panów. W Polsce brakuje około 2 miliony mieszkań. Rząd Prawa i Sprawiedliwości przekonywał, że ma pomysł na rozwiązanie tego problemu. Tym pomysłem miał być program Mieszkanie Plus, który zakładał budowę 100 tysięcy tanich mieszkań na wynajem. Ten program został zamknięty. Teraz rząd dopłaca do kredytu 2%. Czy ta zamiana jest rozwiązaniem problemu? Pan Jarosław Jakubowski.
Absolutnie nie. Przede wszystkim od budowania mieszkań są firmy budowlane, a nie politycy i urzędnicy. Ten program to nie jest program dofinansowania mieszkań dla młodych ludzi, społeczeństwa w ogóle, tylko tak naprawdę to jest program dofinansowujący banki. Wystarczy popatrzeć na to, że po wprowadzeniu programu mieszkania ich koszt wzrósł po prostu. To nie jest żadne rozwiązanie. Dodatkowo nachodzą na to dyrektywy unijne, które utrudniają nam w tej chwili budowanie tych mieszkań. Mamy do czynienia z sytuacją, że jak będziemy mieli przepisy, krótko powiem, bo czas, które wymaga Unia Europejska od nas, okazuje się, że jak ktoś 3 lata temu wybudował dom, to on już dzisiaj by nie spełniał norm. Trzeba to uprościć i odbiurokratyzować. Wtedy koszt wybudowania domu czy mieszkania spadnie średnio o 30%. To jakże proste, ale działa to chyba wojenne prawo Murphy'ego. Proste rzeczy są zawsze trudne.
Dziękuję bardzo. Pan Stanisław Pasoń, to samo pytanie.
No i ja w życiu nic nie dostawałem za darmo, więc rozdawanie mieszkań dla mnie jest śmiesznością. Natomiast każdy przy sile, przy umyśle człowiek winien coś pokazać w swoim życiu, że potrafi. Ja bym tu się zgadzam, co mówi pan. No przecież te zezwolenia, czas, problemy z tymi wszystkimi uzgodnieniami, jest to tak długie, tak banalne, że nawet urzędnicy już mają tego wszystkiego dosyć. A poza tym no, musimy wyciągnąć wnioski. Ja że mamy dzieci, później te dzieci odchodzą i zostajemy z domami, w których jest 3-4 pokoje, zostanie mama i tata i od czasu do czasu, jak wnuki z dziećmi nas odwiedzą. Myślę, że nawet ten z tych 2-3 pokoje, kuchnia, łazienka, garaż, ogrodzenie, zrobienie. Przecież nas nie stać na wille potężne, potężne i utrzymanie. Ja nie wyobrażam sobie, że państwo będzie to dofinansowywało. Tylko ten czas załatwienia tych spraw jest totalnie...
Krótkie ad vocem, prawo budowlane też powinno działać tak i my tutaj jako Konfederacja zwracamy się nie tylko w stronę tych odbiorców mieszkań i domów, ale również w stronę rolników, ponieważ powinno się uprościć przepisy w związku z budowaniem różnego rodzaju instalacji w gospodarstwach, które też są tak obwarowane, że rolnik po prostu jest zablokowany, żeby sobie jakąś tam przestrzeń wybudował. Po prostu odbiurokratyzowanie, uproszczenie przepisów sprawi, że mieszkania będą tańsze.
Bardzo dziękujemy. Tą wypowiedzią zakończyliśmy rundę pierwszą. Przechodzimy do rundy drugiej, w której to panowie będziecie sobie zadawać pytanie.
A ile jest rund?
Przypominam, dwa pytania teraz, 30 sekund na zadanie pytania, minuta na odpowiedź, ewentualne 30 sekund na ad vocem. Jako pierwszy zadaje pytanie pan Stanisław Pasoń.
Nie chciałbym obrazić Konfederacji. Nie znam to dokładnie, ale jedno mi w życiu zostało moim siwym. Niech mi pan to wytłumaczy, a to nawet będzie dla was korzystnie.
Okej.
Z czyjej inicjatywy były świętowane, ja nie wiem dokładnie, czy urodziny, czy imieniny Hitlera. Niech mi pan powie.
To zapewniam, że nie.
Szczerze pytam i to na wizji.
Zapewniam przede wszystkim
Któryś to z działaczy był tej. I pan wie o tym i...
Panie Stanisławie, teraz czas na odpowiedź dla pana Jarosława.
Przepraszam. Przepraszam.
Konfederacja to nie jest partia proukraińska, prorosyjska, proportugalska. Konfederacja to jest partia propolska. I zapewniam, że żaden z naszych działaczy nie ma ani poglądów faszystowskich, nazistowskich, totalitarnych, ani żaden z naszych działaczy nie dopuścił się takich rzeczy. A jeżeli cokolwiek takiego gdziekolwiek w takich tematach ma miejsce, co jest antypolskie, niepatriotyczne i tak dalej, od razu są wyciągane konsekwencje w stosunku do takich osób, ale my z takimi akcjami nie mieliśmy nigdy nic wspólnego. Każdy, kto zna też moją lokalną działalność patriotyczno-historyczną, no chyba byłby niespełna rozumu, by akurat mnie mógł, prawda, posądzać o takie rzeczy, a jeżeli ja się związałem z takim, a nie z innym ugrupowaniem, to znaczy, że swoim nazwiskiem i doświadczeniem firmuję właśnie tę postawę propolską.
To nie do pana.
Dobrze, dziękujemy.
Pytanie teraz od pana Jarosława.
Ja bym chciał zapytać pana Pasonia, jak widzi kwestię zagrożenia dla polskiego rolnika i rolnictwa w związku z zalewem nie tylko zbożem, ale i produktami właśnie z Ukrainy. Jak pan się zapatruje na tę sprawę, która według mnie jest bardzo dużym zagrożeniem, jest tragiczna, bo tam nie są po prostu zwykli rolnicy, ale amerykańskie, niemieckie, holenderskie holdingi, których możliwości rolnicze są dużo większe. I jakby pan sobie z tym zagrożeniem poradził?
Tak, bardzo się cieszę.
Dziękujemy. Teraz 60 sekund dla pana Stanisława.
Bardzo się cieszę za to pytanie. Myślę, że jestem jednym z nielicznych polityków, a rolników, a nie teoretyków. Od urodzenia mieszkam na wsi, ciężko pracuję na wsi. Mogę pokazać zdjęcia, jak ta wieś się zmienia wspólnie z synami. To jest bardzo ciekawe, bo sprowadzamy cielęta z Włoszech, z Austrii i z koleżanką jeszcze, z Austrii, Rumunii, Irlandii, Holandii do kraju, bo tak sprawiono, że w kraju się nie opłaca hodować bydła. I ci rolnicy kupują od nas te byczki, tuczą je na ciężkie byki i sprzedają z powrotem do Włoszech, Holandii i innych krajów. No, musimy tu pierwsze zadbać o swoje i rzeczywiście to, co pan mówił, ma pan rację, że pół Ukrainy jest wykupione i konkurencja z takimi gigantami, choćby z naszego rejonu, dla nas jest, praktycznie jesteśmy na przegranej pozycji i o tym trzeba mówić otwarcie.
Bardzo dziękujemy. Teraz pytanie pana Stanisława do kandydata Konfederacji, pana Jarosława Jakubowskiego.
Powiem wam szczerze, się pan nie obrazi, bo ten mój... Czym się pan na co dzień zajmuje?
O Jezu, wieloma rzeczami.
Ale nie, ale to tak mówię to szczerze. To mówię szczerze, bez...
Historyk, redaktor naczelny Rocznika Sądeckiego, nauczyciel, społecznik, mąż, ojciec, patriota.
Widzę, ma pan dobrą żonę, bo pan dobrze wygląda także.
No tak, wspaniałą.
Panie Stanisławie, ale pytanie, bo czas leci.
No wie pan, ja nie myślę tu ani jeździć jeden...
To już było pytanie, tak?
Nie no, było pytanie, czym się
Czy to
To już było pytanie.
Było pod ekranie,
zajmuje, no to jest
To tylko tyle, tak?
mówi, że ma dobrą żonę, mówi, no to co, przecież ja nie przyszedłem tu, żeby jeden na drugim jeździł.
takie. Nie wiedziałem, że przyjdę, to i będę miał spot reklamowy, ale okej, nie?
No i dobrze,
<laughs>
Dobrze. To jeszcze w drugą stronę
wie pan, jak pan...
Z drugiej strony.
prosimy o pytanie.
Ja mam pytanie takie z ciekawości. Jak pan by pełnił ten swój mandat senatora, bo ja się zagłębiłem w działalność w sejmiku i nie znalazłem, no chyba strona tam nie kłamie, ani jednej interpelacji pana autorstwa. Dlaczego nie skorzystał pan z takiej możliwości, aby interpelować w sejmiku? Czy, nie wiem, uważa pan to narzędzie za niepotrzebne?
Muszę panu powiedzieć, jak wchodzę na trybunę, to nawet z opozycji dostaję oklaski, bo mówię konkretnie. Białe, czarne, niebieskie. I tutaj nie mam.
Ale której opozycji?
No, z PiS-u.
No to już niebezpieczne.
No wobec mnie jest opozycja, więc ja panu powiem jedno. Ja już mam taki bagaż życiowo i politycznych doświadczeń. Od 44 lat jestem w jednej partii, 30 lat temu zostałem posłem. Wygrywam do Sejmu, wygrałem z 10. miejsca, czego każdemu z wszystkich tu życzę, więc już tak jak mówię, mnie już ani nikt nie przestraszy. Po prostu chcę być normalnym, uczciwym człowiekiem. Pan mi się przedstawił, jakby wszyscy tacy członkowie byli w Konfederacji, to mi się podoba. To by, no wie pan, to jakbym ja powiedział, że u mnie są wszyscy idealni, no wie pan, to przecież musimy twardo chodzić.
Jest takich wielu. Pewnie.
Ja twardo chodzę po gruncie i staram się nie pływać, co?
I twierdzi pan, że nie. Twierdzi pan, że nie.
A powiedz mi pan, w którejkolwiek partii są wszyscy idealni?
Nie mnie też oceniać wszystkich.
No.
To byłoby to nieeleganckie i niegrzeczne.
Bardzo dziękuję. Tą odpowiedzią zakończyliśmy rundę drugą. Teraz przechodzimy do rundy trzeciej, ostatniej. Teraz panowie macie 60 sekund na to, żeby zwrócić się bezpośrednio do widzów, aby podsumować tą dyskusję i zachęcić do głosowania na swoją osobę, jak przypuszczam. Pan Stanisław Pasoń, proszę bardzo.
Cóż, szanowni państwo, pewno oglądacie mnie, widzicie pana z siwym włosem, który już ma potężny bagaż doświadczeń i musiał sobie poradzić z różnymi problemami i wyszedł z tych problemów i funkcjonuje dzięki was. Siedzę i w biznesie, i w polityce. Zagłosujcie na mnie. Ja już jestem w takim wieku, że już nie będę ze siebie robił człowieka, na którego byście później żałowali, żeście oddali na mnie głos. Na pewno nie zawiodę, na pewno kiedyś, jak będzie podsumowanie, nie będę się bał tu przyjść do RTK w Nowym Sączu i powiedzieć, co robiłem, jak się zachowywałem. Tyle, nie będę ani uświadamiał. Ja już jestem, no, skończyłem 62 lata, już mam jakiś bagaż doświadczeń. Większość mnie Państwo zna i nie będę tu jakiejś ideologii robił dodatkowej, no, że to. Potrafię też być twardym, to tak mówi. Jak chłop mówi, że nie daruje, to nawet ruska mafia nie pomoże.
Bardzo dziękujemy. Pan Jarosław Jakubowski.
Swoiste expose mam wygłosić. Stoi tutaj stoliczek. Sławomir Mentzen mówi cały czas o wywracaniu tego stolika. Kusi mnie, ale jest woda, więc może performance zostawimy, ale już na poważnie. Szanowni Państwo, te wybory to nie są wybory o stanowiska, to nie są wybory o pieniądze, to nie są wybory o logotypy partyjne. W tych wyborach tak naprawdę nie chodzi o Konfederację, nie chodzi o mój mandat senatora, w tych wyborach chodzi o Polskę. Ja głęboko wierzę, że faktycznie podatki mogą być niskie i proste, a polskie państwo może być państwem minimum, bardzo przyjaznym dla zwykłego, przeciętnego Polaka. I parafrazując klasykę literatury, zło jest złem, większe, mniejsze, Nie można wybierać między jednym złem a drugim, dlatego jeżeli chcesz wybierać, Polaku, drogi wyborco, wybierz nową nadzieję w Konfederacji, a na mnie oddaj swój głos.
Idealnie zakończył pan Jarosław Jakubowski równo z naszym gongiem i to było ostatnie zdanie dzisiejszego wieczoru z państwa strony. Ja przypomnę, że gościliśmy w studio kandydatów do Senatu. Pan Stanisław Pasoń, Komitet Wyborczy Trzecia Droga, Pakt Senacki, pan Jarosław Jakubowski, Komitet Wyborczy Konfederacja Wolność i Niepodległość. Dziękuję, że panowie znaleźliście dzisiaj czas nie dla nas, tylko dla naszych odbiorców. Nie wszyscy kandydaci do Senatu skorzystali z tej możliwości. Dziękujemy panom, dziękujemy państwu. Umawiamy się za tydzień, we wtorek, 10 października o godzinie 18 w tym samym studio, w tym samym miejscu na debatę kandydatów do Sejmu. Michał Gorzkiewicz.
Wojciech Molendowicz.
Dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.
My też dziękujemy bardzo.
Dziękujemy uprzejmie.
Do zobaczenia.
I panu też dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Ja panu też dziękuję.